Materiał powstał przy współpracy z Ministerstwem Funduszy i Polityki Regionalnej ze środków Funduszy Europejskich programu Polska Wschodnia. Etap drugi. Słodkości. Chcesz sprawdzić, czy z twoich tortów da się zrobić biznes? Twoje cele: zbuduj cukiernię, zadbaj o energię, zdobądź wszystkie osiągnięcia. A ja witam was w scenariuszu słodkości. Jeśli ktoś nie wie, czym jest w ogóle Cash Life Balance, jest to po prostu gra o balansie między cashem a life'em, czyli prawdziwym życiem a pieniędzmi. I będziemy troszeczkę sobie grać. Już widzimy pierwsze rzeczy, które się dzieją w grze, ale przejdźmy po kolei. Gra jest w stylu point and click, co jesteście w stanie zauważyć praktycznie na pierwszy rzut oka, bo musimy coś robić, żeby zarabiać pieniądze, żeby je wydawać, a tym razem weźmiemy sobie słodkości jako scenariusz i będziemy budować cukiernię. Gra wrzuca nas od razu w wir akcji, więc załatwmy sobie sprawy. Śmietanka w ciemno. Pokonaj wyzwanie. No dobra, pokonajmy wyzwanie. Pytanie. Robisz tort śmietankowy dla znajomych. Jakiej śmietany użyjesz? Ja cukiernikiem nie jestem, więc strzelmy, że 9 lub 12. Jednak nie, jednak nie, ale na następny raz będę wiedział, że 36. Dostarczona śmietanka rozwarstwia się. Co robisz? Tak ma być, zwracam całe zamówienie. Nie no, jeśli się rozwarstwia, no to zwracamy, tak? Jesteśmy do tego zdolni, mamy do tego prawo. Dostawca nawalił, śmietanka się skończyła, co teraz? Boże, no i co zrobimy teraz? Robisz krótki urlop, promujesz ofertę bez laktozy. Promujesz ofertę! <laughs> Odwijasz kota ogonem i robisz tak, żeby wyszło po twojemu. No i proszę bardzo, udało nam się zrobić wyzwanie, ponieważ wystarczą nam 2 na 3, 2 na 3 poprawne odpowiedzi, żebyśmy mogli oczywiście zadanie zaliczyć. No i dostajemy 5 doświadczenia, a za zdobyte doświadczenie, w tym przypadku 10 sztuk każdego doświadczenia, czyli 10 sztuk doświadczenia, jesteśmy w stanie go wymienić na jeden banknot, który możemy potem przekuć na właśnie chociażby dłuższe odpoczynki pracowników, czy pracownicy szybciej się regenerują, czy chociażby przyspieszanie produkcji cashu, różnego rodzaju rzeczy. Ale zapewne w ogóle zapytacie, co to za gra, więc może najpierw przejdźmy do tego. Gra Cash Life Balance to gra powstała w ramach kampanii organizowanej przez Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej ze środków Funduszy Europejskich programu Polska Wschodnia. Gra ma na celu nauczyć Was podstawowej wiedzy na temat rozpoczęcia i prowadzenia własnej działalności biznesowej. Co to oznacza dla Was? Po przejściu każdego z 4 scenariuszy gry będziecie mieli własną swobodę działania, jeśli będziecie chcieli założyć firmę, rozwijać ją i na niej zarabiać. Staniecie się przedsiębiorczy, bo to jest w życiu ważne, by zdobywać pieniądze. No, także skoro już w sumie wszystko wiecie, to możemy załatwić kolejne sprawy. Dostawca przepadł, jak to możliwe? Skończyła się benzyna czy co? Im wyższa marża, tym wyższy Koszt reklamy czy zysk z transakcji? No jeśli marża, czyli to, co oczywiście zarabia sobie dana osoba, jest wyższa, no to mamy wyższy zysk z transakcji. W modelu freemium, przepraszam, dajemy większości coś za darmo, żeby zarabiać na tych, którzy kupują premium. No tak, dlatego jest free, jako freemium, free i premium, proszę bardzo, połączenie. Czy business model canvas są uwzględnione koszty? To jest ciekawa kwestia, ponieważ ja nie wiem, ale zróbmy tak. Jak widać, jak najbardziej. I otrzymuję nagrodę. Dziękuję bardzo serdecznie. Mamy 10 doświadczenia. Kiedy wejdziemy sobie tu, to już widzimy, że możemy go sobie bardzo łatwo zamienić na oczywiście pieniążki. Jesteśmy w stanie spieniężyć nasze doświadczenie. I to jest bardzo sensowne. No i teraz mamy przed sobą naszą pierwszą pracownicę w spiżarni. My siedzimy sobie oczywiście na dole tutaj i na razie się obijamy, uderzamy sobie stópką w ziemię, ale niech będzie. Kurde, no kolejne sprawy do załatwiania, co się dzieje? O, głodny to zły. Znajomy zamówił od ciebie tort i skrytykował go na fejsie. Twoja reakcja. Dopytuję, co poszło nie tak, obrażam się na wieki. No nie no, muszę się dopytać, muszę się dowiedzieć, żeby nie wyjść na zgreda i złą osobę. Znajomy sugeruje, że tort był za słodki. Przejmujesz się, dopytuję poprzednich klientów, nie, bo ty wiesz lepiej. Nie no, wiadomo, nasz klient, nasz pan. Jak nazywa się model, który jest fundamentem planowania marketingowego? Apik, Snapik, Apik. Haha, dobrze, proszę bardzo. No i otrzymuję nagrody. Już 15 doświadczenia. Wybredny znajomy. No i również nie musimy przyjmować tego zadania, tak? Pamiętajcie o tym. Więc skorzystajmy z tej opcji i przejdźmy sobie na tryb oczywiście life'u, czyli życia. No i w tym przypadku lekcje gitary. Jesteśmy w stanie zrobić lekcję gitary, ale odzyskiwanie 0,359 energii no nie jest zbyt dobre, więc ulepszmy sobie to troszkę za nasze pieniądze i co każdy jakiś tam poziom jesteśmy w stanie robić to szybciej. W tym przypadku 0,14. Ale skoro już sobie odpoczęliśmy i mamy 100 energii, to jesteśmy w stanie wykonać kolejne zadanie. Wybredny znajomy, pokonaj wyzwanie, aby odzyskać równowagę w firmie. Jak najbardziej. Wszystkim smakował twój nowy tort, a jednemu znajomemu nie. Jak reagujesz? Tylko jeden, olewka, prosisz o szczegółową opinię. Oczywiście szczegółowa opinia. Ostatni etap o modelu podejmowania decyzji zakupowych EKB to zachowania po zakupie, zakup. Po zakupie. Jak najbardziej. Jesteśmy w stanie ulepszyć naszą pracownicę, dzięki czemu jesteśmy w stanie szybciej pracować, oczywiście więcej zarabiać i tak dalej. Kolejny będzie potrzebny mi 20 któryś poziom, ale mamy mnożnik razy 1, więc pograjmy sobie troszeczkę, już mamy o wiele fajniejsze te wszystkie, proszę bardzo, bonusy. Spróbujemy wbić tutaj 25, nie udało się jeszcze, będziemy potrzebować chyba 50 nawet. Karolina z cukierni słodko rozwija swój biznes. Stopniowo czy dynamicznie? Stopniowo, oczywiście, że stopniowo. Karolina, otwierając w Białymstoku cukiernię amerykańską, trafia w dojrzałość rynkową, w niszę rynkową. W dojrzałość rynkową? Nie, w niszę. A, niestety, nie siedzę za bardzo w cukierniach. O! Osiągnięcie wakacje all inclusive. No i proszę bardzo, w nagrodę będę mógł sobie pojechać. Problemy, jakie przedsiębiorca ma, realizując wyzwania biznesowe, to tak zwane wady wrodzone, tak zwany punkt bólu.
Punkt bólu? <laughs> Ha, każdy pomysł na biznes warto przedstawić w formie. Pomysł na biznes. Nie, tu nie miałem niestety racji. Różnica między ceną sprzedaży a ceną zakupu to marża, podatek. Marża, oczywiście, że tak. I 32 doświadczenia na nasze konto, co będziemy mogli przekuć w 3 banknoty, ale moglibyśmy kupić tylko jeden upgrade, więc ja będę musiał troszeczkę tutaj kolejne piętra zdobyć, żeby móc coś więcej zrobić. Udało mi się co nieco zaoszczędzić, czyli powiedzmy przekułem swoje doświadczenie, żeby mieć kolejnego pracownika, w sensie doświadczenie w pieniądze i pieniądze na pracownika oczywiście, tak? To, na co chciałem jeszcze zwrócić waszą uwagę, to to, że tu na dole mamy rozwój, czyli projekty i możemy robić różnego rodzaju projekty. Mi osobiście najbardziej podobają się projekty związane właśnie z doświadczeniem, więc sobie wybieram takie, płacę trochę, wydaję trochę energii, jestem w stanie dostać doświadczenie, które potem przekuję sobie w bonusy. No i jako mamy mnożnik razy 2, to nasz nowy pracownik z punktu zamówień jest w stanie zarabiać 266 tysięcy na sekundę i musimy załatwić mu sprawę. Czy kanały dystrybucji torcików mogą być wirtualne? Mogą, czemu nie? Producent, detalista, konsument to przykładowe szczeble kanałów? <laughs> Haha, wybór kanału dystrybucji powinno się rozpoczynać od zbadania rynku. Jak najbardziej. No i proszę bardzo, moje nagrody, dziękuję serdecznie. I dzięki temu jesteśmy w stanie kupić czwarte piętro słodki, kącik jeszcze piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, aż do dziesiątego, więc trochę tego jest, aczkolwiek nie wiem, czy aż tyle zrobimy. No i na dole również mamy osiągnięcia. Jak widzicie, etap pierwszy praktycznie skończony. Zdobądź 10. poziom pokoju obsługi klienta, aczkolwiek mamy piąty i to są właśnie te wszystkie. Z drugiego też mamy już całkiem sporo porobione, jakby nie patrzeć. No i jeśli chodzi o trzeci, to również tutaj już się jakieś trafiły. No i akurat w tym przypadku, jeśli chodzi oczywiście o pytania w grze, to jesteście w stanie się nauczyć czegoś z branży cukierniczej, ale również są te inne scenariusze, o których wspominałem, więc jesteście w stanie nauczyć się również czegoś z innych scenariuszy, a czasami pytania są ogólnie. Oczywiście o pieniądze, o zakładanie firmy, o wnioski i tak dalej. Dobrze, zakończyliśmy 25 punktów, no i finalnie mamy 384 doświadczenia. I teraz, tak jak w prawdziwym życiu, możemy to doświadczenie przekuć na pieniądze. W tym przypadku 38 banknotów. Jesteśmy w stanie tutaj wtedy troszeczkę już poupgrade'ować, więc jesteśmy w stanie zacząć nowy biznes.
Powiększ rynek, sukcesy i porażki mają wpływ na twoją przyszłość, sprzedajesz firmę, ale za swoje doświadczenie otrzymasz banknoty, które pozwolą ci rozwinąć firmę.
No właśnie, o to chodzi. Więc podpisujemy się, mamy 38 banknotów, jeśli mogę tak to nazwać. No i możemy przyspieszyć produkcję cashu. Na razie wszystko mamy na zerowym poziomie. To, co ja osobiście lubię robić, twoi pracownicy szybciej się regenerują. No, że będą pracować dłużej, ok, jednak wolę regenerację. Ale zanim zróbmy sobie razy 5 mnożnik, więc jesteśmy w stanie przychód zrobić razy 5. Kolejny mnożnik już jest 25 i powiem wam, że biorąc pod uwagę to, że jeszcze trochę tych banknotów mamy, zrobimy sobie razy 25, razy 125.
Już jesteśmy w stanie kupić drugi poziom, na którym jesteśmy w stanie uruchomić naszego Junior Social Ninja i już w sumie niedługo możemy kupować kolejne piętro, więc dzięki temu jesteśmy w stanie zarabiać o wiele, o wiele szybciej i robić o wiele, o wiele więcej. Dobra, dosłownie 5 minut i udało mi się praktycznie odbudować to, co miałem, jeśli chodzi o to, moi drodzy. Możemy sobie bardzo szybko włączyć pracowanie. Jedno pracowanie, drugie i tu zarabiamy milion, więc jest to całkiem sporo, dzięki czemu jesteśmy w stanie od razu otworzyć kolejny sektor i jesteśmy w stanie sobie włączyć tutaj jeszcze jakieś przyspieszenia, jeśli chodzi o to, i jesteśmy w stanie zarabiać jeszcze więcej, jest jeszcze szybciej, dzięki czemu nasza firma rozwija się jeszcze prężniej i możemy uderzać do nowych osób i tak dalej. A tu mamy już 4 miliony, więc jest całkiem fajnie, jeśli chodzi o to i myślę, że uda nam się również kolejny próg odblokować. I stało się, przekroczyliśmy barierę 200 milionów, dzięki czemu jesteśmy w stanie dostać kolejne osiągnięcie, oferta się rozrasta, no i mieć składzik na sprzęt, dzięki czemu również będziemy w stanie zarabiać szybciej. Otwierasz własny lokal przez duże L. Teraz już masz prawdziwą pracownię, niezłą kuchnię, ale i większe koszty. Zadbaj o swój biznes, a może otworzysz własną cukiernię. I dostałem to po zrobieniu kolejnego poziomu pokoju analityków, więc całkiem fajnie i jestem w stanie rozpocząć nowy biznes. Oczywiście, to jest dosyć ciekawe, tutaj nam się te umiejętności nie zresetowały, więc teraz mogę kupić kolejne razy 15 i twoi pracownicy dają czadu dzięki temu i jestem w stanie przyspieszyć produkcję bardzo, bo 125 względem 25 to jest pięciokrotna różnica, jeśli chodzi o to. No i dodatkowe jakieś tam 6 <laughs> banknotów, które nam zostało, możemy dać w szybszą regenerację pracowników. I dzięki temu mamy trzeci i czwarty poziom, a nasza pierwsza pracownica zarabia 40 tysięcy od razu, a 116 po włączeniu, więc możemy od razu odblokować to za 106 tysięcy i praktycznie od razu za 2,9 miliona. I w ten sposób można robić progres. A finalnie możemy jeszcze zobaczyć osiągnięcia, czyli pierwszy etap cały zakończony z miłości do słodkości, czyli wakacje all inclusive, posiadać 500 tysięcy, posiadać 30 level pokoju produktu, 10 pokój, 8 wyzwań i zrealizować 5 projektów. I etap trzeci, cukiernia, jak się patrzy, 5 ulepszeń gry, tutaj niestety 4, których nam się nie udało, ale również udało nam się spędzić jedną godzinę w grze, która nie była taka ciężka. A ja życzę wam powodzenia i mam nadzieję, że uda wam się osiągnąć więcej w krótszym czasie i zdobędziecie szybciej doświadczenie i szybciej rozwiniecie swoją firmę niż ja. Dajcie znać w komentarzach. Tak wygląda ta gra, którą znajdziecie na Google Play, do którego link w opisie, a w kolejnych jej etapach zajmiemy się innymi scenariuszami. Więcej informacji znajdziecie na stronie www.cashlifebalance.pl. Link znajdziecie w opisie, zachęcam do przetestowania gry i dobrej zabawy. Trzymajcie się!